Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym poranku z Czasem Seniora. Ja nazywam się Małgorzata Kospin, a na tych porankach po pierwsze się uśmiechamy, także zachęcam do uśmiechu, a po drugie próbujemy czerpać inspirację, próbujemy się od siebie uczyć, próbujemy szukać rozwiązań, próbujemy patrzeć i przyglądać się właśnie, jak to nasze życie codzienne wygląda i staramy się, żeby ta codzienność była coraz, coraz lepsza. Dzisiaj opowiem Wam o takich dwóch słowach, które wynalazłam. Tak, jestem wynalazcą. Wynalazłam dwa słowa, o których dzisiaj pragnę Wam opowiedzieć. Pierwsze słowo to naturing. Naturing. Cóż to takiego jest? Myślę, że w dzisiejszym świecie jest tak bardzo dużo sztuczności. Sztuczności w tym, jak wyglądamy, ale też sztuczności w tym, jak się zachowujemy. Że naturing, czyli to jest taki dla mnie powrót do natury, powrót do tego, żeby być sobą, żeby umieć być naturalnym, umieć być, wcale to nie jest, wiecie, ani łatwe, ani proste, żeby zawsze być tak do końca sobą. Czasem spotykamy się w różnych towarzystwach, z różnymi ludźmi się widujemy i możemy doświadczyć takiej dziwnej zależności, że na przykład spotykam się z tą koleżanką, to w ogóle zachowuję się w taki sposób, w którym nawet sama siebie nie poznaję. Ale jak spotykam się z tą koleżanką, no to mogę powiedzieć, że jestem w 100% sobą. My to czujemy, my wiemy, kiedy jesteśmy naturalni. No i właśnie do takiego naturingu Was zachęcam, do tego, żeby zbliżać się bardziej w kierunku do siebie, w stosunku do siebie być jak najbardziej naturalnym.
Myślę, że z biegiem lat fajne jest to, że przestajemy udawać, że przestajemy, odpuszczamy sobie trochę, zdejmujemy trochę tak maski, jedna po drugiej, zdejmujemy, zdejmujemy, zdejmujemy i tak naprawdę w tym końcowym etapie naszego życia możemy cieszyć się naturingiem, możemy cieszyć się tym, jacy naturalnie jesteśmy. No to to było pierwsze słowo, naturing. Na teraz drugie słowo wiążące i powiązane właśnie z naturingiem to jest normalizm. Normalizm. Bądźmy normalni. Co to oznacza, że ja jestem normalna albo jestem nienormalna właśnie? Kiedy znaleźć tą granicę i powiedzieć, o, tutaj jestem normalna. Wydaje mi się, że właśnie w naszej codzienności tkwi odpowiedź. Tam jest odpowiedź. W tym właśnie, jak żyjemy na co dzień, w tym, kim jesteśmy na co dzień. Przede wszystkim, czy jesteśmy normalni w takiej zwyczajnej codzienności, jak wygląda ta nasza normalność, jak wygląda nasze bycie z samymi sobą. Dla mnie, ja czuję się normalna wtedy, kiedy potrafię normalnie zachować się w stosunku do drugiego człowieka, kiedy potrafię normalnie zareagować w sklepie, gdy dzieje się jakaś trudna sytuacja, nie muszę krzyczeć, nie muszę wrzeszczeć, tylko w sposób normalny, taki zwyczajny, tak jak teraz do Was mówię. Właśnie w taki sposób potrafię coś wypowiedzieć, potrafię coś opowiedzieć, potrafię się zachować w taki sposób, jak zachowuję się na co dzień. Przyjrzyjmy się dzisiaj właśnie tym dwóm słowom, tym właśnie naturing, czyli chcę szukać swojej natury. Kim jestem, chcę odnajdywać to, kim jestem i chcę być w tym naturalna, chcę być jak najbardziej sobą. A drugie słówko normalizm, czyli chcę być normalna, chcę zawsze zachowywać się tak samo. Nie chcę ani wrzeszczeć, ani być jakąś osobą wyjątkowo, nie wiem, roztrzęsioną. Chcę być normalna. Normalny to czasem taki trochę taki szary, wiecie, niezauważony. Ja taka bardzo chcę być. Taka normalna. Normalna, naturalna, zwyczajna, można by było powiedzieć. Zatem zachęcam Was do tego, żebyście się zastanowili nad tymi dwoma słowami, naturing i normalizm, a Także chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście odpowiedzieli sobie na pytanie, czy chcę taka być? Bo nie każdy chce być taki. Nie każdy chce być naturalny, nie każdy chce być normalny. Czasem potrzebujemy tego, żeby być zauważonymi, żeby być w centrum, żeby być osobami na piedestale, żeby siedzieć na pierwszym miejscu. Jeżeli tak jest, wcale to nie oznacza, że musisz odrzucić te słowa. Naturalny i normalny. Możesz być w stosunku do swoich bliskich naturalny i normalny, bez żadnych masek, bez żadnego spinania się. Możesz być przed samym sobą i tego Ci z całego serca życzę. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa, pa. A może Wy macie jakieś słowa w swoim słowniku, których używacie i które sami wymyśliliście? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli takie są. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.